Grudniowy miesiąc, świąt, prezentów różnego rodzaju. Stary dziad przychodzi do małych dzieci w nocy i wręcza im prezenty, moi drodzy. Ale tak naprawdę nic nie jest lepszym prezentem pod choinkę niż powrót legendarnego Sezefa po 9 miesiącach. Także ja jestem KacperekGames.pl i witajcie serdecznie w najnowszym filmie z serii Special! W sensie taką playlistę sobie zrobiłem i tam dodawałem film, no nieważne to jest. A ja w tym czasie pragnę złożyć życzenia wszystkim trzem unikalnym widzom tego filmu, moi drodzy, żebyście mnie dalej oglądali. Szczęścia, zdrowia, no takie banały. Życzę dużo słońca i też życzę dużo zachmurzeń, tak dla równowagi. Żeby czasem było dużo, a czasem trochę mniej. Łysym życzę włosów, na tym włosistym trochę łysości też życzę. Debilom życzę mózgu, a tym z mózgiem życzę jakby jego brak. Żeby generalnie było mniej wypadków, ale też trochę jakichś katastrof globalnych nie zaszkodzi. Dzieciom z TikToka, żeby z tego wyszły, i Javowcom, żeby przeprosili matki za to, w co grają. Lewakom, żeby się z nikt ich nie śmiał i konfederatom, żeby faktycznie ktoś ich na poważnie brał. O, to przy okazji życzę, żeby TVP się uratowało.
Wolne media!
Biednym bogactwa, bogatym biedoty, ekologom trochę zanieczyszczeń i tym zanieczyszczającym trochę ekologii, żeby każdy poznał, jak to wygląda z drugiej strony, nie? A, no i życzę, żeby Hive się wziął w końcu za robotę, bo naobiecywali, na razie kuźwa nic nie ma. Co jeszcze? Życzę sobie jak najmniej przerw. <coughs> No, zobaczymy. Życzę dzieciom z Afryki internetu, internartom. No w sumie nie wiem, trochę Afryki życzę. Życzę szczurom lądowym, żeby zaznały morskiego życia. Życzę złym dobra i złego dobrym. No innymi słowy życzę, żeby było tak jak jest, bo jest źle, ale jest stabilnie, nie? W sumie to życzę stabilnym braku stabilności, bo życie jest płynne, więc życzę tym, którzy są płynni, trochę stabilności, moi drodzy. Życzę sobie w sumie samych sukcesów, no ale no nie w szkole, mam to za późno. Życzę sobie wszystkiego co najlepsze przede wszystkim. W ogóle te życzenia są dla mnie, tylko ja to oglądam. <laughs> Życzę tym, którzy mieli dobrze, żeby mieli źle. I ciul. I życzę grubym, żeby schudli, a żeby chudzi przytyli trochę. Starym młodości, młodym starości. Pięciolatkom, które grają w Minecraft Bedrock na telefonach, to życzę akurat, żeby im to instalować. Nie potrzebujemy ich. Teraz uwaga, bo wierzę matematycznie. Przygotowałem to, napisałem sobie to, czekaj. Żeby delta nigdy nie była na minusie, żeby się ładnie pierwiastkowało. Żeby trzeba było używać wzorów Vieta, żeby funkcja kwadratowa była niepełna, a i żeby w tej funkcji nigdy bezwzględnej też nie było, nie? Tak patrzę, to w sumie to tyle. Jak czegoś nie powiedziałem, to też życzę. Oficjalnie wracam. Nie mówię na ile wracam, no ale wracam. Pa, jakie piękne sanie. A, no i jeszcze żeby pan Bogusław tego sprawdzianu nie zrobił, nie? To bym się najbardziej ucieszył.